Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie w naszej wspólnocie modlitwy na kanale Światło Maryi. Dziś zanurzymy się w pięknej, porannej modlitwie. Godzinkach o Niepokalanym Poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Jeśli te treści są Ci bliskie, proszę kliknij zasubskrybuj i dołącz do naszej duchowej rodziny. Twoje wsparcie pomaga nam nieść światło Maryi dalej. Rozpocznijmy w ciszy serca.
Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą, zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się, zbaw nas złości.
Ciebie monarcha wieczny od wieków swojemu, za matkę obrał Słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze, i wody stworzył przezroczyste. Ciebie, oblubienicę, przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie.
Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj Modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się, święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Ty, Panno, porodziła, Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławny Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże
niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj, Panno mądra, domie poświęcony, siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, pierwej święta w żywocie matki niż zrodzona. Tyś matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad anioły.
Ogromna czartu jesteś, szyku obóz silny, bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny. Sam ją stworzył w Duchu Świętym i wyniósł ją na wszystkie dzieła rąk swoich.
Pani, wysłuchaj modlitwy a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
nasze, Błogosławmy Panu.
Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona, tęczo wszechmocną ręką z pięknych farb złożona. Tyś krzak Mojżeszów boski
Ogniem gorejąca, tyś różdżka Aaronowa, śliczny kwiat rodząca. Bramo rajska zamkniona runo Gedeona, tyś niezwyciężonego plast miodu Samsona. Przystało, aby cię syn tak zacny od winy pierworodnej zachował i zmazy Ewinej, który ciebie za matkę obierając sobie, chciałby przywara grzechu nie postała w tobie. Ja mieszkam na wysokości, tron mój w słupie obłoku. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, świątynio Boga w Trójcy jedynego, Tyś raj aniołów, pałac wstydu panieńskiego. Pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, Przebłogosławiony Ziemia i pierworodną złazą niedotkniona.
Jak lilia między cierniem, tak przyjaciółka moja między córkami Adamowymi. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. Bogu chwała dusze wiernych zmarłych w czasie potrzeby, Boże, niech odpoczywa w pokoju. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego, przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nynie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, miasto ucieczki, wieżo utwierdzona, Dawidowa basztami i broniona.
Wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez Cię władza piekielnych mocarzów stajała. O mężna białogłowo, Judyt wojująca, od niewoli okrutnej lud swój ratująca, Rachel żywiciela Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata Maria powiła.
Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja, odpowiedź lubię jasna za pierworodna, nigdy w tobie nie
Wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze, niech do Ciebie przyjdzie, błogosławmy Pana ku chwałę. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże nie, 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 a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże nie. Amen. Amen. Alleluia.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku Pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak było na początku i zawsze i minie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, światło z Gabaon, coś zwycięstwo dało. Z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało. Aby człowiek z padołu powstał wywyższony. Niewiele od aniołów jest on umniejszony. Słońca tego promieńmi Maryja jaśnieje. W poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje.
Między cierniem lilia kruszy łeb smokowi. Piękna jak w pełni księżyc świeci człowiekowi.
Jam sprawiła na nie, aby wschodziła światłość nieustająca.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen.
Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi, Jego Przedwiecznemu i równemu im Bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, Matko szlachetna w panieńskiej czystości, gwiazdami uwieńczona Pani łaskawości, niepokalana czystsza niźli aniołowie, po prawej stronie Króla stoisz złotogłowie.
O Rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących, o jasna gwiazdo morska, o porcie tonący, bramo rajska niemocny, zdrowie w Twej obronie, nieboga oglądamy na górnym Syjonie.
Jako olej wylany, o Maryjo, imię Twoje, słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, odpowiedź ludu, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Skłonem Panno Święta ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdoby, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była.
Dać to różka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie powstała. W poczęciu swoim, Panno, niepokalanaś była. Módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła.
Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godny Synowi swemu przybytek zgotował, Ciebie prosimy my, abyś przez wstawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej skazy zachował, nam niepokalanymi przejść do siebie dozwolił. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Proś to różka, w której ani pierworodnej, Ani uczynkowej winy skazanie powstała. W poczęciu swoim Panno niepokalanaś była. Módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła.
Dziękuję, że modliłaś się dziś razem z nami. Niech Maryja, nasza Matka, otacza Cię płaszczem pokoju przez cały dzień. Jeśli towarzyszyła Ci łaska, zostaw proszę serduszko, zasubskrybuj kanał i podziel się tym filmem z bliskimi. Z całego serca dziękuję patronom i wszystkim wspierającym ten kanał, to dzięki Wam ta modlitwa dociera do wielu dusz. Jeśli pragniesz nas wesprzeć, kliknij przycisk Wesprzyj lub dołącz do naszej społeczności. Razem niesiemy światło Maryi, pokój i dobro.